Cześć, nazywam się Filip Sejbuk i jestem przewodniczącym Rady Samorządu Studenckiego Wydziału Kultury Fizycznej i Zdrowia. Zapraszam Was do obejrzenia krótkiego spotu promującego aktywność naszej Rady Samorządu Studenckiego i naszego wydziału. Wybory do Samorządu Studenckiego już trwają, dlatego jeżeli chcecie do nas dołączyć, zaobserwujcie profil Samorządu Studenckiego W K F I Z i Samorządu Studenckiego U S na Facebooku. Znajdziecie tam szczegółowe informacje o wyborach. Nie czekaj, dołącz do nas już dziś!